Cześć, witajcie. Chciałem Was dzisiaj pozdrowić z wyjątkowego miejsca, które udało mi się odwiedzić na trasie, które dla mnie jest miejscem szczególnym również, ale myślę, że nie tylko dla mnie, z którym wiąże się burzliwa historia. A więc yy, o jakim miejscu mowa? Jest to parafia Najświętszej Maryi Panny Królowej Pokoju w Nowym Otoku, konkretnie w Oławie, związana z objawieniami oławskimi. Tylko tak w skrócie powiem, taki historia, w której e, kardynał Gulbinowicz zakazał e, pielgrzymować w to miejsce e, i pod karą interdyktu, że każdy, kto wejdzie tutaj do Stowarzyszenia Ducha Świętego, nie tylko, nie będzie mieć katolickiego pogrzebu. Taka ciekawostka. Ostatecznie e, wizjoner pan Domański na łożu śmierci przyjął sakramenty święte, pojednał się z Bogiem według oficjalnej wersji i, e, i zmarł w łasce uświęcającej, a to kardynałowi Gulbinowiczowi o, ostatecznie Watykan e, zakazał pochówku w katedrze i niejako ogołocił go z insygnii biskupich nie tylko. Taki to, taka to historia tego miejsca, niejaki taki chichot losu. E, Co do miejsca, rzekomych objawień, uzdrowień, pozostawiam to tym, którzy konkretnie temat znają. A jak wygląda to miejsce, to za chwileczkę Wam pokażę. To, co widzimy z lewej strony, to główny kościół, właśnie gdzie znajduje się bardzo duża figura Maryi na ołtarzu. Może uda mi się zrobić zdjęcie, bądź krótko nagrać filmik, to Wam też pokażę. A tutaj z prawej strony jest kaplica, gdzie w środku znajdują się kule, okulary i inne rzeczy ludzi uzdrowionych w tym miejscu. A tu, gdzie ja stoję, jest źródełko, z którego ludzie biorą do tej pory wodę. Także tak to w skrócie wygląda. Może kiedyś będzie więcej czasu. Nagram większy i dłuższy odcinek na temat tego miejsca. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.